Cześć, Michalina tutaj. Chodź ze mną na balijski masaż w Polsce. Oto widok z tego miejsca. Mieszkam w Azji bardzo długo, więc masaż był czymś zupełnie normalnym, ale tutaj w Polsce nie tak bardzo. Najpierw myję stopę. Nie mam zrobionych paznokci, to zima, zawsze chodzę w skarpetkach. To jest w środku pokoju i toaleta. Ładne, tak? Jestem gotowa na masaż. I to ja i mój wielki pupka. Masaż się skończył i trwał godzinę. A teraz moje balijskie uczucie się skończyło. Wracam do tych cholernych zimowych ubrań. Zakładam moje zimowe drechy i idę na mróz. Ile kur... ubrań muszę założyć? Po masażu wypiłam herbatę. Czuję się zajefajnie. Pa!